Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani. E, Dawno mnie nie było w takiej odsłonie. Przepraszam, czasami będzie prześwietlone, ale w takich warunkach teraz będę nagrywała tego typu filmiki. Mianowicie, mm, od, dzięki mojej córce odkryłam e, nową aplikację, przez którą się zamawia z e, chińskich stronek e, ubrania. Ubrania, rzeczy, pierdoły, gadżety i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, możesz zamówić wszystko, totalnie wszystko. Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że dosyć szybko to przychodzi. Dosyć fajne rzeczy, nie wszystko, ale uwaga, może zacznijmy od początku. Poznałam tą aplikację dzięki mojej córce, bo ona właśnie, tam trzeba później sobie wysyłać różne rzeczy, jakieś linki i tak dalej, po, polecanie, bla, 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 bla. Opowiem Wam na pewno ze szczegółami, jeżeli chodzi, tylko nie wiem, jak to obrać w słowa, bo to nie jest żadne naciąganie. Jeżeli ktoś ma z tego benefity, to obopólnie, czyli jeżeli kupisz przez mój link, czy przez mój link założysz sobie apl- tą aplikację u siebie, która jest darmowa, totalnie darmowa, to i ty, i ja mamy jakieś takie gifty, czyli darmowe prezenty, albo jakieś zniżki, albo jakąś na przykład ekstra pierdółkę. O, właśnie mi się przypomniało, że ja jeszcze jedną rzecz mam, którą muszę przynieść, więc na koniec Wam pokażę gadżet, który też dostałam w prezencie. Bo to nie tylko ubrania. Próbuję sobie jeszcze przypomnieć, co było oprócz tego gadżetu. Słuchajcie, nie, nie, nie musicie się denerwować, że to światło co chwila się zmienia, z tego względu, że to, a wiecie, to jest taki pogadankowy filmik, taki, żeby Wam pokazać rzeczy ym, i coś o nich powiedzieć. No bo jak wiecie, ja znałam aplikację typu Wish, pamiętacie? Właśnie zaraz do tego też przejdę. Znam aplikację Wish i AliExpress. To się zamawiało, to nie była aplikacja AliExpress, ale Wish miałam aplikację. I teraz mam tą aplikację, w której się dosłownie zakochałam i za chwilę będę kolejne rzeczy zamawiała i dlatego chciałam się z Wami tu podzielić. Dlatego, że jest naprawdę fajna. Uwaga, uwaga, oczywiście yy, zaczęłam szukać alternatywy na to, że jednak te ubrania, tak jak widzicie, troszeczkę mój rozmiar zmienił się aż o dwa numery, raptownie jestem większa, więc moją całą garderobę, prawie całą trzeba było wymienić, tak? No i tu się zaczęły schody, dlatego że ja, yy, wiecie, yy, staram się tworzyć w domu yy, sama różne rzeczy, żeby wszystko było jak najzdrowiej, taniej, fajniej, różne takie domowe tipy, alternatywy. No i kupowałam swojego czasu u babci. Yy, Dalej kupuję, ale już bardzo rzadko, z tego względu, że w sklepach u babć e, e, zrobiło się dużo, dużo drożej i niekiedy można kupić właśnie w sklepach na przecenach te ubrania w takiej cenie. Po pięć funtów, okej, dobra, jakiś fajny płaszcz, czy jakaś firmowa torebka albo z jakiejś dobrej firmy jakaś rzecz, okej, zgodzę się, dam pięć funtów, ale takie rzeczy, gdzie kupisz w Primarku nawet za tą cenę albo mm, gdzieś tam przecenione, no to już tutaj wszystko mija się z celem, prawda? E, lepiej e, poszukać sobie czegoś właśnie fajnego, ale no właśnie, jak szukasz, e, nie wiesz, nigdy nie wiesz, na co natrafisz. Pamiętacie, jak ja się śmiałam, że bielizna to pas startowy dla much, bo jak zamówiłam, to to wszystko wyglądało tak, że się nie dało nosić. <laughs> Tak właśnie. No i tutaj też jest ten problem. Też jest ten problem, że no tak naprawdę nie wiemy, jakiej jakości te rzeczy do nas przyjdą. Ja wybieram zawsze bardzo tanie rzeczy i tutaj są dwa zamówienia. W jednym wydałam jedenaście funtów, a w drugim wydałam piętnaście funtów. I w jednym było chyba mm, sukienka i trz-, trzy stroje, a w drugim była, były chyba trzy sukienki. Trzy sukienki i właśnie ten gadżet do kuchni. Te filmiki będę Wam e, puszczała, pokazywała, co o tym myślę, jak te ubrania e, dla mnie, według mnie, czy są warte tej ceny, czy nie i, i tak dalej. Jeszcze co jest fajne, to codziennie na tej aplikacji losujecie takie boksy dnia, trzy boksy dnia i tam w każdym boksie jest na przykład, że przecenione rzeczy są o dziewięćdziesiąt procent, te co Ty oglądasz, albo y, są przecenione, albo masz na przykład zniżkę, że jak zamówisz powyżej pięćdziesięciu funtów, to masz na przykład dziesięć funtów offa, bo to jest e, tutaj. Ja nie wiem, czy jest w Polsce ta aplikacja, nie wiem, nie mam pojęcia, ale na pewno jest tu w Wielkiej Brytanii. Może jest w Polsce na innych zasadach, bo ym, wiem, że Vinted, dobrze mówię, ta aplikacja, e, też jest w Polsce, też jest w Niemczech, ale jest na innej zasadzie. Nie wiadomo, że nie można tego połączyć, więc ym, między krajami, państwami, ym, więc może i jest też w Polsce. Oczywiście ja Wam e, zostawię linka i przez tego linka sobie będziecie otwierać, zakładać lub nie, to będzie zależało od Was. E, jeżeli chcecie więcej zniżek, to otworzycie przez to i założycie przez tego linka. Jak nie będziecie chcieli, będziecie chcieli swoje tylko zniżki, to e, up to you. E, w zależności od tego, co, co Wy chcecie, co Wy, e, co Wy o tym myślicie. Rozgadałam się tak na wstępie z tego względu, że fajnie jest pogadać do Was o tych rzeczach. E, I też e, będę się starała, e, na przykład jak pokażę rzecz, e, będę się starała pokazać zdjęcie. Jedna sukienka jest w praniu i jej Wam nie pokażę, ale pokażę zdjęcie e, właśnie e, jak wyglądam w niej i mm, super. Dobra. Przechodzimy do rzeczy. Dosyć gadania, bo tutaj się bardzo rozgadałam. Jak będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. Ja Wam na pewno odpowiem. Oczywiście y, odpowiadam z opóźnieniem. Wybaczcie, że one są pogniecione, no bo e, został, <clears throat> został e, niecały miesiąc do naszego urlopu i u mnie w domu dzieje się Kongo Bongo. <clears throat> I jeszcze, wiecie co Wam powiem? I jeszcze Wam powiem, że straszne upały mamy w Szkocji i te filmiki są z opóźnieniem. Oglądacie filmiki z opóźnieniem, tak? Dobra. Eee, zacznijmy od tego, że ja nie pamiętam cen, te ceny też są em, zmienne. I to jest właśnie w tej aplikacji, że one są bardzo zmienne. A, i jeszcze fajne jest, bo codziennie losują jakieś tam, że na przykład wylosujesz jedną rzecz, tam, którą z tych, które oglądacie, czym więcej oglądacie, tym lepiej. Ehm, na przykład powiedzmy spodenki, spodenki męskie, czy tam, dobra, powiedzmy sukienka. Sukienka i ty na przykład na drugi dzień oni ci y, losują tą sukienkę, czy tam za tydzień tą sukienkę, którą oglądałaś, ale nie kupiłaś i wybierają ci zniżkę procentową i masz tam na przykład czas, powiedzmy dwa dni na to, żeby ją kupić w tej cenie zniżkowej, a naprawdę warto. <clears throat> Ja jestem bardzo zadowolona, nie wiem gdzie jest pasek, wybaczcie mi, że one są pomiętolone. Sukienka zwiewna, bardzo fajna sukienka, zobaczcie. E, sukieneczka z takimi orękawami. Mhm. Taka sukienka, taka, taka, taka e, za kolano. I tutaj ona ma przez pas, e, przez pas idzie pasek. Taki zwykły, zwyczajny, tu nie ma żadnych szlufek ani nic, żeby ten pasek schować z tego, co ja pamiętam. E, tak. I ona jest, słuchajcie, te materiały, pamiętajcie, one są bardzo tanie. To są jednak w większości chińskie produkty. E, a w sklepach też macie chińskie produkty, tylko, a nie, jest tutaj szlufeczka, patrzcie, jest, jest. Są szlufki tu pod rękawami. No to z drugiej strony będzie to samo. I przez, przez pas zaplatamy tą szlufeczkę. To jest taka y, bardzo przewiewna. A, i ona jest taka zakończona takim kołem, takim półkołem. Nie całym, tylko półkołem.
Tylko półkołem. E, bardzo fajna sukienka. E, materiał zwiewny, przewiewny, idealny na upały. E, idealna na upały. Następnie, co tam mogę Wam pokazać? Następnie sukienka. Sukienka, oj, czekajcie, bo tutaj mi się przykleiła wkładka od stroju. Ta higieniczna wkładka od stroju tutaj do <laughs> sukienki. Przykleję sobie ją tutaj chwilowo. Sukienka, sukienka obcisła, bardzo obcisła i patrzcie, uważajcie, o, bardzo obcisła. Ja jestem dużą kobietą e, w tym momencie. Nie porozmawiamy o tym ty, ty, w tym momencie, ale no słuchajcie, no nie będę chodziła w workach na śmieci, żeby ukrywać swoją tuszę. Nie jestem z niej zadowolona, ale tyle, co mogę zrobić, to robię. Ale też chcę ładnie wyglądać, tak? Dobra, słuchajcie, jak komuś się nie podoba moja tusza, to nie musi się patrzeć, a ja w sukienkach będę chodzić. I uwaga, uwaga, patrzcie. Już Wam pokazuję, mam nadzieję, że będziecie dobrze to widzieli. Jest takie wycięcie na plecach. Całe plecy są gołe aż do pośladków. Do pośladków. E, jest fantastyczna, jest taka gumowa, bo to jest poliester, czy jak to tam się zwie. Jest taka gumowa. Aha, i wszystkie rozmiary, które wszystkie ubrania, które pokazuję, są to large, czyli duże rozmiary, bo jestem duża. Na tą chwilę w szkocki numer także jest large, także jest to medium large, ale z tej strony wolę zamawiać większe. Pamiętajcie o tym, że no i co? sześćdziesiąt pięć procent cotton, czyli bawełny i trzydzieści pięć procent poliester. E, przylegająca, bardzo fajna, taka dosyć seksowna e, sukienka, chociażby się ten aż tak nie wydawało. Przylegająca, fantastyczna, fantastyczna. Ja powiem Wam, że ja... A nie, przepraszam, ja mam jeszcze dwie sukienki w praniu. Ja mam dwie sukienki w praniu. Pokażę Wam na pewno zdjęcia, bo ja w tych sukienkach już byłam, e, także na pewno pokażę Wam na koniec, e, czy tam gdzieś tu wkleję e, sukienki. Poczekajcie. Jak nie zapomnę, to to jest ta czarna sukienka. Tak się w niej prezentuje. A tutaj jest sukienka e, fioletowa, przepiękna, zwiewna. Och Jezu, same superlatywy. I powiem Wam, że te materiały są e, naprawdę fajne. Ja myślałam, że poliester to będę, wiecie, pocić się i tak dalej, że no pocę się, no nie, nie oszukujmy się, pocę się, ale E, no, jestem na razie, nie wiem, czy to pierwsze udane zakupy, bo to były dwa, czy to mi się tak akurat udało, czy naprawdę warto, bo te rzeczy były raptem po trzy, cztery, pięć, pięć funtów najdrożej. Także super sprawa. Tą sukienkę w ogóle dostałam, wygrałam za darmo. E, w tych losowaniach właśnie tam. To dostałam sukienkę tą za darmo. I jeszcze jedną, którą mam. Czekajcie, bo ja się zgubiłam. To jest sukienka już taka, y, wiecie, no obcisła, no widać mi te fałdy, widać, trzeba ładną bieliznę pod to albo najlepiej bez, ale że prześwituje, no to tak, to jest sukienka taka obcisła, no to sobie zobaczcie, jak to wygląda. Tu jeszcze na piersiach fajnie i ona jest taka długa i na dole jest bardzo już tak rozszerzona, więc ona idzie jak taka um, ta um, syrenka, że obcisłe, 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 obcisłe do kolan i od kolan y, różnie. Na szczuplejszą osobę by była genialna, świetnie dopasowana. Ja na pewno i tak w niej pójdę, bo jest sztos. No i dostałam ją za darmo. I dajcie mi chwilę, dajcie mi chwilę, za... pokażę Wam coś jeszcze. Miałam Wam pokazać, e, miałam Wam pokazać później, ale Wam za chwilę to pokażę, bo no bo tak, mm, czekajcie, dwie sukienki, gdzieś jeszcze jedną mam sukienkę. Gdzieś jeszcze jedną mam sukienkę. Wszystkie Wam pokażę, jak będzie trzeba. Wszystkie Wam pokażę, nie bójcie się. Następnie strój kąpielowy. Stroje kąpielowe są bardzo drogie, nie oszukujmy, ale fajny strój to trzeba dać z dwie dychy albo wyżej. Ja nie widziałam gdzieś tańszych, a jak widziałam, to takie dopływania, że mm, e, piersi będą takie, a ty będziesz taka, nie? E, niedopasowane. Zobaczcie, przepiękny strój, przepiękny. Och Boże, mm, ktoś powie, ale będzie sardyna. E, teraz jeszcze jak się opaliłam i podciemniłam, przyfarbowałam sobie włosy, e, bo lubię się w ciemnych. Zobaczcie, jak on się pięknie odbija. E, dosyć mocne, odważne wcięcia. E, e, tutaj są takie delikatne poduszeczki, cieniutkie. To nie są jakieś takie push-upy, które wiecie, wyciągniecie i albo jeszcze was plaszczą, albo jak wyciągniecie, to tam nic nie ma. Przepiękny strój. Następnie e, hmm, Ten strój. Ten już był używany. Ten był już używany też. Zobaczcie, za chwilę Wam pokażę. Wygląda jak e, kiedyś, e, na pierwszy rzut oka wygląda i jest materiał, jak kiedyś była bielizna męska, taka bielizna męska, to mi się tak ten strój skojarzył. E, tył, przód, bardzo wycię-, wy-, wycięte, e, że myślałam, że będzie wszystko wystawać, ale nie było tak źle i w-, strój świetnie się sprawdzał, fantastycznie nad jeziorem. I tutaj biustonosz również, nie jest to jakiś chamski festyn, e, typu, że wiecie, że ja, e, Pamela Anderson, e, w kwiecie wieku swoim, znaczy nie w kwiecie, tylko, e, w najlepszych momentach swojego <laughs> życia. Trochę mi się pofarbowało, już widzę, bo z ciemnym wybrałam. Ale to nic. Dobra, no i wiadomo, tutaj biustonosz, bardzo fajny strój. Zobaczcie, tak właśnie, e, w nim wyglądałam. Tak właśnie wyglądałam, tak właśnie się prezentowałam. Dobrze się w nim czułam. Na pewno już widzieliście filmik, a jak nie, no to, e, zerknijcie. Podlinkuję Wam również może, e, kilka filmików, żebyście nie przeoczyli. Pamiętajcie o wciśnięciu subskrypcji oraz, em, dzwoneczka, to wtedy będzie wyświetlał się każdy jeden film. Tylko nie wiem, co Was interesuje, bo jedni przychodzą dla vloga codziennego, drugi dla gotowania, trzeci dla, e, kosmetyków, które robię w domu, e, i tak dalej, i tak dalej. I teraz gwóźdź pro-, programu, przepiękny strój, przepiękny strój z takimi, e, złotymi, mm, nitkami. Tak samo tutaj, e, poduszeczki fajne, przytrzymujące. Tu jest takie, e, czarne, taki materiał, taka wstawka, gdzie, e, te piersi tutaj będą, e, troszeczkę odsłonięte, a jednak zakryte. Patrzcie, widzicie? Tak wygląda. E, super. Słyszę, że przyszli kosiarze, także muszę się sprężać i tak myślę, że, mm, że jakoś to nam poszło. A, i multifunctional cutter, m-, y, czyli takie po prostu taka pierdółka, zobaczcie. Taka pierdółka, ja dokończę szybciuteńko, tylko Wam pokażę, o co tu chodzi, bo to jest świetna sprawa. Myślałam, że to jest taki plastik fantastic, zobaczcie. Bardzo ostry. Tutaj jest do przelewania jajka. Tutaj mamy, żeby sobie nawet ryż odcedzić. E, czemu, em, tu mamy, żeby trzymać. Tu mamy, żeby sobie, e, trzymać i trzeć. Wiecie, tu sobie wbijasz albo, e, co tam jeszcze. Tu jest rączka.
Ja się tak spieszę naprawdę, żeby dokończyć, bo zaraz nie będziecie mnie słyszeli. Zobaczcie, wydaje się, że to jest taki plastik fantastic, e, tania podróba, e, a sprawdza się super. Już cięłam na tym fryt, nie frytki, już cięłam na tym e, e, rzeczy na mizerię, tarkowałam ser właśnie na którejś z tych tarek e, i nawet jest nożyk. Dobra, słuchajcie, z tego względu, że panowie już tu przyszli i za chwilę totalnie nie będziecie mnie słyszeć, a ja nie jestem w stanie um, tego głosu wyłączyć, bo by mnie nie było słychać, chyba żebym nałożyła słuchawki. E, ale tak czy inaczej już pokazałam Wam wszystko. Czy jestem zadowolona z tego? Tak. I właśnie to dostałam też za darmo. To dostałam e, też za darmo. E, właśnie tam była promocja, że jak kupiłam dwie rzeczy, to y, jedna była za darmo. Nie, pięć, jak kupiłam pięć rzeczy, to dwie rzeczy były za darmo. O tak w ten sposób. I używam i będę używać i jestem zadowolona i to kosztowało na przecenie pięć funtów. Można było to kupić za pięć funtów, pięć funtów, a tak się sprawdza. Super, dobra. Więcej tych filmików będzie, oczywiście będzie. Link um, do tej aplikacji do mnie zostawiam Wam pod filmikiem. Napiszcie, czy Wam się coś podobało, jakie wrażenia tego filmiku pierwszego, takiego z, z tanich, bardzo tanich sklepów. Komentarze mile widziane, pamiętajcie o subskrypcji, będzie mi bardzo, bardzo miło. A jak pomożecie mi w algorytmach i udostępnicie gdzieś ten filmik swoim znajomym, rodzinie lub osobom, które szukają jakiejś taniej alternatywy zakupów i przyda się właśnie ten filmik. Do zobaczenia następnym razem, do zobaczenia w następnych filmikach. Wielkie buziaki, papa. Pa.